Cześć, tu Oliwier. Dzisiaj jest odcinek o Audi S6 C7, które zostało wyprodukowane w 2014 roku. Prezentowany egzemplarz jest w wersji sedan. Były również kombi. Audi S6 C7 było produkowane od 2013 roku do 2014. Napęd w tym aucie to quattro, czyli na cztery koła, tak jak w każdym Audi o oznaczeniu S lub RS. Skrzynia biegów w tym aucie jest automatyczna, siedmiobiegowa o nazwie S-Tronic. W prezentowanym egzemplarzu mamy dokładki Maxton Design oraz wydech Akrapovic. Na koniec filmu jest pokazane, jak to auto brzmi. Czas coś powiedzieć o osiągach tego auta. Przyspieszenie od 0 do 100 zajmuje 4,6 sekundy, a prędkość maksymalna to 250 km na godzinę ograniczona elektronicznie. Masa tego auta wynosi 1970 kg. Długość tego auta wynosi 4931 mm. Na błotnikach mamy napis V8T, co oznacza V8 Turbo. Felgi na tym aucie to dwudziestki. Tak jak dyfuzor, progi oraz lotka przedniego zderzaka są od Maxton Design. Teraz przejdziemy do środka tego auta. Nagłośnienie w tym aucie to Bang & Olufsen. Na progach mamy napis S6, a fotele zostały wykonane z pikowanej skóry. Są półkubełkowe. Kierownica również z napisem S6, a z tyłu łopatki. Tak wyglądają zegary i całe multimedia. Tak wygląda drążek do zmiany biegów. Tutaj mamy przycisk od odpalania auta. A teraz przejdziemy do serca tego auta. Jest to V8 TFSI o pojemności 4 litrów, które ma 420 koni i 550 Nm. Prezentowany egzemplarz ma 520 koni i 700 Nm. Teraz posłuchajcie, jak brzmi. Dzięki bardzo za oglądanie, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Zapraszam Was na mój kanał, a tam znajdziecie film o np. RS6 C7. Cześć!